Tarotowy Kącik Amelii, witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku ryb na horoskop na marzec. Wszystkie osoby, które mają ryby w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski, to jest czytanie dla Was na ten miesiąc. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację w marcu. Zaczniemy, kochani, od głównej energii na miesiąc marzec. Waszą sytuację, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość w tej sytuacji, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Spytamy też, co aniołki chcą Wam powiedzieć w tym miesiącu. I zaczynamy. Wszystkie osoby, które mają rybki w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus i znak wedyjski. Czytanie dla Was na marzec. Może będzie taka sytuacja, że trzeba będzie znaleźć inną drogę, inne wyjście z sytuacji. Że jest, tutaj jest taka energia, że tak jakby jest jakiś inny sposób, żeby wyjść z takiej sytuacji, żeby coś załatwić, żeby coś naprawić, żeby znaleźć inną drogę, żeby zrobić coś inaczej niż zwykle, innym sposobem, jeżeli chcecie się, nie wiem, z kimś skomunikować albo chcecie w pracy coś zmienić, jakikolwiek macie plan, jakiś pomysł na siebie, cokolwiek chcecie zrealizować lub macie jakąś sytuację teraz, bo o to pytamy, którą staracie się rozwiązać, tak jakby może jakiś problem napotkaliście, to tutaj jest taka główna energia, że trzeba będzie jakoś tak inaczej, inaczej niż zwykle, znaleźć inne wyjście, inny sposób. Być może rozmawiać z innymi ludźmi na ten temat, z innymi niż do tej pory, albo jakoś tak inaczej, w inny sposób. Taka jest główna energia, czyli to jest dobra rada, jeżeli macie jakąś taką sytuację, z której po prostu nie możecie tak jakby znaleźć wyjścia.
Bo być może, kochani, jest tak, że jeżeli zrobicie coś tak jak zwykle, jeżeli na przykład, jeżeli to jest relacyjnie i teraz macie ochotę się z kimś skontaktować albo naprawić jakąś sytuację, jakąś relację, tak jak zwykle, to może się okazać, że to nie prowadzi do niczego, czyli przez chwilę będzie dobrze, a potem coś się znowu zepsuje. Jeżeli zawodowo zrobicie to tak jak zawsze, to również tak jakby dojdziecie do momentu, kiedy znowu się coś popsuje, więc tu jest taka główna energia, żeby zrobić coś inaczej niż zwykle, innym sposobem, może inaczej się odezwać, może to chodzi właśnie o osobę, może zapytać o coś innego, sami będziecie wiedzieć, jeżeli to z Wami rezonuje, żeby innym sposobem, inną drogą. Okej, dobra, bo już się kręcę w kółko. Zobaczymy, jaka Wasza sytuacja. Trójka monet. Chcecie, żeby coś działało, żeby coś pracowało, żeby coś po prostu było żywe. Jeżeli to jest firma, na przykład jakaś działalność, albo w domu macie jakiś taki plan, albo relacyjnie po prostu jakaś znajomość, chcecie, żeby to było żywe, żeby to działało. Taką macie ochotę, też macie takie pragnienie być może, żeby to po prostu, żeby coś tworzyć z kimś lub właśnie w pracy, żeby zachęcić na przykład kogoś, żeby ktoś do Was dołączył i żeby to działało dosłownie. Taka jest główna karta w tej Waszej sytuacji, żeby coś nabrało życia, nabrało tak jakby barw, żeby ktoś, kto do Was dołączy, też się tym cieszył tak jak Wy. Piątka kielichów, dwójka buław. Tutaj też jest, słuchajcie, pokazane tak, że w ten sposób, żeby nie żałować tego, co było, czyli jeżeli na przykład pomiędzy Wami coś się zakończyło, albo coś się wydarzyło, jakaś, nie wiem, jakiś konflikt, jakaś kłótnia, albo w pracy na przykład coś próbowaliście zrobić, zmienić, przeorganizować i nie wyszło, to tutaj jest właśnie taka energia, macie taką w głównej sytuacji, żeby nie żałować, że wcześniej się to nie udało, że coś po prostu, coś nie wyszło, tylko skupić się na tym, co jeszcze można uratować z tej sytuacji. Żeby właśnie znaleźć inną drogę, inny sposób, żeby jeszcze ta działalność na przykład kwitła, żeby jeszcze móc zarobić na przykład na tym, albo żeby ta znajomość jeszcze dostała tak jakby drugie życie. O, dwójka buław, że po prostu, że wiecie, że w tej sytuacji są dwa wyjścia, że można iść tą jedną drogą i tak jakby też żałować, bo to w którymś momencie dojdziecie do tego momentu, w którym już kiedyś byliście. I to jest właśnie ten żal taki, że znowu się nie udaje, czyli chcę, ale to nie działa, albo skierować się, tak jak jest w tej piątce kielichów, odwrócić się i zobaczyć, że za Wami są jeszcze dwa kielichy. I Wy macie tak w sytuacji, że to właśnie to chcecie zrobić. Jeżeli to jest relacyjnie, to na tym chcecie się skupić, żeby to działało, żeby tak jakby dać sobie szansę, drugie życie, dosłownie. I to jest Wasz wybór i Wy się na to decydujecie. Ok, a jakie przeszkody? Królowa kielichów.
Na przeszkodzie może być ktoś, kto jest zbyt wrażliwy, albo zastanawiacie się właśnie, jak kogoś przekonać do tego, żeby tym razem zrobić inaczej, że jak zrobicie tak samo jak zawsze, to właśnie to być może znowu się nie uda, tak jak wcześniej się nie udawało. Na przeszkodzie jest królowa kielichów, czyli ktoś, kto podchodzi sentymentalnie być może do tego, że zawsze robiłem w ten sposób, zawsze to wyglądało tak, a teraz mamy zrobić inaczej. O jakąkolwiek sytuację teraz pytacie. Na przeszkodzie jest ktoś, kto jest po prostu zbyt wrażliwy, zbyt sentymentalny i tak jakby trudno być może jest tą osobę przekonać do tego, żeby tym razem zrobić inaczej, żeby tym razem spróbować po prostu innej drogi. Dziesiątka mieczy, rycerz monet. Możliwe, że w ogóle jest tak, też karty pokazują, że ta osoba nie ma zamiaru nigdzie tak jakby iść. O, że to jest ktoś, kto jest ta dziesiątka mieczy, ktoś, kto tak jakby utknął w tej energii właśnie żalu, w tej energii smutku, w tej energii, że się nie udało, że coś nie poszło. I tutaj to jest na przeszkodzie, czy rycerz monet też jest, czyli jest trudno będzie Wam przekonać tą osobę, żeby spróbować jeszcze raz, żeby dać drugie życie tej relacji, temu połączeniu, tej właśnie tej sytuacji, albo na przykład w pracy kogoś, będzie Wam trudno przekonać, bo ktoś jest tak jakby cały czas w tej energii, że nie udało się, próbowaliśmy tyle razy i się nie udało, więc tym razem chcesz to zrobić inaczej, ale jak? Bo ja nie widzę sposobu. O, na przeszkodzie jest właśnie ktoś taki, ktoś, kto tak jakby nie widzi tego światełka w tunelu, które Wy widzicie, bo być może doszliście do tego samego wniosku, tak jak jest ta, właśnie ta główna energia, że trzeba zrobić tym razem to inaczej. A Wasze myśli? Giermek mieczy. Całkiem możliwe, że rybki przemyślały tą sytuację, przedyskutowały lub też na przykład podglądaliście, jak to robią inni, że innym, którym się na przykład udało. Może po prostu zgłębiliście temat, więcej poświęciliście czasu na przemyślenia, na to, żeby właśnie spróbować tą inną drogą, spróbować w inny sposób. Zainteresowaliście się tematem, takie w myślach tak macie, czyli przemyśleliście to po prostu całkiem dokładnie. Ósemka kielichów i diabeł. I w tych przemyśleniach tutaj u rybek pokazuje się taka sytuacja, że już wiecie, że zbytnie za dużo emocji w tej sytuacji, za dużo takie emocjonalne podejście, to nie jest nic dobrego. Jest diabeł i śmierć i transformacja, czyli już po prostu wiecie, że z tego trzeba odejść, że zbyt dużo emocji, że tak jakby tylko emocjami, żeby się kierować, no to nie jest ta droga. To prowadzi właśnie do tego, w tej sytuacji, w której jest ta osoba, którą będziecie chcieli przekonać, że to jest po prostu królowa kielichów, czyli to jest ktoś, kto siedzi tylko w tych emocjach, a wy już będziecie wiedzieć, albo już teraz wiecie, że to nie jest sposób.
Że same emocje, tylko emocjonalne podejście prowadzi do tego, że się kolejny raz na przykład nie udaje, albo kolejny raz dochodzicie do takiego punktu, że nie wiadomo co dalej. Jest potrzebna ta transformacja. Jest potrzebne prawdopodobnie uziemienie w tej sytuacji. Nie tylko emocjami. Jest ósemka kielichów i diabeł, żeby po prostu odejść od takich silnych emocji, od emocji, które być może uzależniały Was wcześniej. Być może wcześniej to połączenie właśnie w ten sposób Wasze wyglądało i żeby od tego odejść. Takie macie myśli. Czyli dużo takich przemyśleń, dużo takie i to jest, powiem Wam, to jest taka energia, że te przemyślenia dały Wam nadzieję i Wy wiecie, jak to zrobić, tylko potrzebujecie tej drugiej osoby do tego, żeby to zrealizować. A przeszłość, czyli jak doszło do tej sytuacji? Trójka mieczy. Bardzo możliwe, że się poraniliście wzajemnie, albo jest ta trójka mieczy, albo Wy zostaliście zranieni, albo ta osoba się poczuła zraniona, albo myślę, że wzajemnie. Mogło tak być. I tutaj się pokazują rybki, które chcą wyjść z tego zranienia, albo, bo to jest trójka mieczy, czyli miecze to są myśli, czyli to jest reakcja na to, co zrobiła druga osoba. I może właśnie do takiego wniosku doszliście, że to jest odczucie wasze, że to można zrobić inaczej, że nie trzeba się tak aż zagłębiać w te emocje. Że pomimo tych zranień, szóstka buław, jeszcze może Wam się udać, rycerz buław, tylko potrzebne jest działanie. Potrzebne jest działanie, potrzebny jest ruch, potrzebne jest właśnie ożywienie tej sytuacji, że można z tego wyjść, mimo tej trójki mieczy, mimo tego, że się poraniliście, mimo tego rozczarowania, mimo tego tych takich trudnych emocji, da się to wszystko posklejać, da się to wszystko uratować. Jest rycerz buław i szóstka buław, ale trzeba działać. Ok, a teraźniejszość, dwie karty wyszły. Dwójka mieczy, giermek buław. Tutaj pokazuje się w teraźniejszości, że sami macie wątpliwości. Czy to jest dobry pomysł, czy jednak się uda, czy coś pomiędzy wami jeszcze na przykład jest, że to na przykład, nie wiem, zawodowo, że to się da jakoś reaktywować, giermek buław, ale chcecie spróbować, chcecie dać temu szansę. Chcecie po prostu tak jakby mieć takie czyste sumienie. Zrobiłem wszystko w tej sytuacji, co mogłem, żeby to uratować, żeby pokazać, że coś pomiędzy nami jeszcze może być razem, jeżeli to jest relacyjnie, albo żeby uratować tą firmę, żeby to wszystko jeszcze działało. Jest giermek, czyli to jest tak jakby macie wątpliwości, ale proponujecie. Słuchaj, chcę spróbować tym razem inaczej. Chcę zrobić to w inny sposób. Dajmy temu szansę. No, mimo tego, że sami też nie wiecie, co będzie dalej. Tutaj też może być, słuchajcie, taka energia, że tak jakby nie do końca macie plan taki długoterminowy, tylko tak krok po kroku, krok po kroku, ale chcecie. Duża taka motywacja.
Czwórka buław. Czwórka monet. Giermek kielichów. To jest, tak jest pokazane, że jest ta propozycja z waszej strony i chcecie ustabilizować na początek tą sytuację pomiędzy wami, jeżeli relacyjnie, żeby złapać taką stabilizację, a giermek kielichów, a później powoli tak jakby włączać w to wszystko uczucia i emocje. O, może to jest właśnie w ten sposób, że najpierw ustabilizować, żeby złapać tą równowagę, a później tak jakby powoli, żeby te uczucia wracały. Najbliższa przyszłość. Ósemka buław. Dużo rozmów, dużo komunikacji, właśnie dużo, dużo, dużo działania, dużo się będzie działo, czyli może tak być, słuchajcie, że ktoś Wam tą furtkę jednak otworzy, te drzwi otworzy i powie, słuchaj, no to jednak dobrze, spróbujmy, zadziałajmy, zobaczmy, może teraz, może masz faktycznie rację, może to trzeba innym sposobem, może to wcześniej się nie udawało dlatego, że tak jakby jednotorowo to szło, a teraz ty masz inny pomysł, inną drogą pójdźmy. No, dużo się będzie działo. Król mieczy, król monet, trójka kielichów, trójka buław. Powiem Wam, że tutaj mocno w tym czytaniu jesteście pokazani tak jakby Wy. Jest ta druga osoba, którą staracie się przekonać i tak jakby bez tej osoby albo grupy osób ta cała w ogóle akcja jest tak jakby zbędna, czyli jest też ktoś, ale tutaj głównie czytanie pokazuje tą Waszą energię. Czyli z Waszej strony się dużo będzie działo i jest król mieczy, jest król monet. To pokazuje, że jesteście ze sobą szczerzy, jesteście też szczerzy ze wszystkimi wokoło, czyli stawiacie na tą szczerość, na te rozmowy, na taką przejrzystość w rozmowie, na taką transparentność, na to stawiacie. Król monet tutaj jest tak jakby zanim te uczucia wejdą, to chcecie tak mocno przygotować grunt, ten fundament chcecie zbudować naprawdę mocny. Tak tutaj wygląda. Może dlatego to jest inny sposób, czyli nie tylko uczucia i emocje, które są naprawdę silne, tylko tutaj zbudujmy fundament. Nawet jeżeli to będzie dłużej trwało, nawet jeżeli trzeba będzie się napracować, to pokazane jest, że Wy chcecie to zrobić. Trójka kielichów, trójka buław. I powoli też powiem Wam, tutaj jest tak właśnie w najbliższej przyszłości jest tak pokazane, że będziecie nabierać takiej pewności siebie i tak jakby informować na przykład rodzinę, przyjaciół, znajomych, co zamierzacie. Tak jakby powoli po prostu będziecie widzieć, że okej, to idzie, to faktycznie to się dzieje, zaczyna to działać, ten fundament zaczynamy budować i jest coraz lepiej, dlatego tak spokojnie będziecie patrzeć w przyszłość. Z takim optymizmem.
Wasze nastawienie? Sąd ostateczny. Nastawienie, słuchajcie, drogie rybki, to tutaj tak jak karty pokazują, macie takie, że jeżeli to się ma skończyć, jeżeli to nie jest dla Was dobre, jeżeli to jest kiepski plan, jeżeli to ma nie zadziałać, to niech się skończy. To niech się to zakończy. A jeżeli ma coś z tego być, to po prostu to ja mam tutaj plan, mam pomysł, mam dużo optymizmu w sobie, patrzę pozytywnie i wtedy po prostu spróbujmy. A jeżeli nie, to niech się to skończy. Czyli tak albo wóz, albo przewóz. Trójka kielichów, czwórka mieczy. Takie macie nastawienie, że albo po prostu jesteście w tym razem, tak do tej osoby możecie powiedzieć, albo jesteś ze mną, albo nie, albo po prostu jest ta miłość między nami, albo jest ta przyjaźń pomiędzy nami, albo jest ta lojalność, jeżeli zawodowo ta współpraca, albo jesteśmy w tym razem, albo nie ma w ogóle, albo nas nie ma. Dosłownie takie macie nastawienie. Czwórka mieczy, a jeżeli jesteśmy w tym razem, to to się da uzdrowić. Tylko inaczej, w inny sposób. Czynniki zewnętrzne. Dziesiątka kielichów. Myślę, że tak nie do końca uda Wam się przekonać tą osobę albo te osoby, żeby się jednak tak mocno w to nie angażować, bo jest ta dziesiątka kielichów. Czyli tutaj ktoś tak jak się angażował, tak się będzie angażował w tym emocjonalnie bardzo. To jest ktoś, kto prawdopodobnie podchodzi po prostu emocjonalnie i czy z tym będzie się trzeba pogodzić, ale to jest fajna karta. To jest taka karta też takiego optymizmu, czyli to już nie jest energia trójki mieczy, to jest po prostu taka energia takiej radości, że może faktycznie, może tym razem, może innym sposobem, może masz rację. I to jest też taka energia, że jestem z tym, w tym, z tobą. Mag i siódemka kielichów. Pokazane jest też, że z zewnątrz to jest ktoś, kto też będzie szukał możliwości, czyli jakichś sposobów, żeby na przykład ta relacja wyglądała inaczej, to połączenie, albo gdzieś w pracy na przykład to jest ktoś, kto też będzie szukał, czyli będzie Wam też pomagał, będzie się angażowała ta osoba emocjonalnie bardzo, ale też właśnie będzie szukała rozwiązań, jak to zrobić, czyli ktoś się tak jakby no złapie ten pomysł, który Wy macie w sobie, tą myśl, to poczucie, że tym razem się uda, jest mak, czyli ktoś tak jakby, no uda się Wam przekonać tą osobę albo te osoby. Dziesiątka buław, pustelnik, dwójka monet. Chociaż może tak być, że czasami ta osoba będzie czuła, że jest za dużo, że Was jest za dużo, że tej sytuacji jest za dużo i będzie się odsuwała. Jest pustelnik i dziesiątka buław, dwójka monet, czyli ktoś tak będzie żonglował, będzie Wam dawał swój czas i swoją energię, ale w związku z tym, że ta osoba się będzie bardzo mocno w to angażowała, czasami będzie się czuła przytłoczona, będzie się odsuwała.
Będzie potrzebowała tych chwil samotności. Nadzieje lub obawy w tej sytuacji, siódemka monet, cierpliwość. Macie nadzieję, że wystarczy Wam cierpliwości, żeby to się powiodło, żeby cały ten Wasz plan wdrożyć, żeby to tym razem udało się zbudować solidny, dobry fundament. Jaką macie nadzieję, że Wam starczy cierpliwości? Słońce i że wszystko będzie dobrze. I że wszystko będzie dobrze, dosłownie. Słońce, najlepsza karta w tarocie. Że wszystko się uda, że wszystko się powiedzie, że po prostu będzie dobrze, że wszyscy będą zadowoleni. O, taką macie nadzieję, super. A jaki rezultat? Czwórka kielichów. Tutaj powiem Wam, że w tym rezultacie to ja bym to odczytała w ten sposób jako troszkę jak ostrzeżenie, że tak jakby Wy się tutaj staracie reaktywować jakąś znajomość, właśnie jakieś połączenie, czy zawodowo na przykład jakąś firmę ratować, coś staracie się ratować innym sposobem niż zawsze, bo widzicie, że ta sytuacja, ta znajomość, ten człowiek, to wszystko ma ogromny potencjał. A tutaj jest, słuchajcie, taka energia, tak jakby ktoś z boku Was obserwował i bardzo się tej osobie będzie podobało to, że tak, że się staracie, że chcecie, żeby działało, że przechodzicie przez ten cały proces. I to jest, powiem Wam, że tutaj jest taka energia dosyć dziwna, także jeżeli nie czujecie tego kompletnie, to nie przejmujcie, bo to jest tak jakby ktoś, kto będzie Wami zauroczony, ale żeby Wam ta osoba nie popsuła tego wszystkiego. Żeby to jest ktoś, kto się tak jakby wtrąci z zewnątrz i może Wam tak, może ta osoba może być dla Was miła, ale to jest ktoś, kto tak jakby będzie chciał Was odciągnąć od tego pomysłu. No nie wiem, zobaczymy, jeszcze dopowiemy. Szóstka kielichów, ósemka monet. Wy będziecie mocno, jest ósemka monet i szóstka kielichów, będziecie mocno skoncentrowani tutaj właśnie na tej całej sytuacji, na tej reaktywacji, na ratowaniu, na poprawie i to będzie dla Was pracowało, na ten fundament będziecie budować. Ale tutaj jest pokazane, że tak jakby jest ktoś, kto będzie Wam, kto w jakiś sposób zaistnieje w Waszym życiu. Jest ta siódemka buław, czyli będziecie się tak jakby bronić, chronić, nie będziecie chcieli dopuścić zbytnio tej osoby do siebie, ale jest ktoś, no, ktoś taki po prostu, kto... Zobaczycie, jak ta osoba będzie działać, ale to jest ktoś, kto będzie chciał się wtrącić w Wasze życie, w tą sytuację. Jaka rada?
Dziewiątka buław, arcykapłanka, cesarzowa. To, droga rybko, po prostu taka jest rada, że jeżeli czujesz, że żeby się przed kimś bronić, żeby chronić swoją energię, żeby po prostu powiedzieć stop, żeby nie odpisać na jakąś wiadomość, to jest arcykapłanka. Jeżeli intuicja Wam tak podpowiada, to tak zróbcie. Cesarzowa, bo tak jakby jest ktoś, o kogo walczycie, jest coś, o co walczycie, na przykład jeżeli zawodowo, jest ktoś, kto jest dla Was bardzo ważny, więc nie rozdrabniajcie się. Jeżeli czujecie, że właśnie intuicja Wam podpowiada, że jest ktoś, przed kim należy postawić mocne granice, to tak zróbcie. Królowa buław. I działajcie. Fajne czytanie. Ciekawa jestem. Pamiętajcie, jak z tym rezonowaniem, to dajcie sobie czas, bo to jest z intencją na marzec, że może w marcu to się będzie zadziewać. Od aniołków jakie przesłanie. Archanioł Chamuel. Działa za pośrednictwem różowego promienia miłości. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotowy, by otworzyć swe serce na przyjęcie miłości bezwarunkowej. Miłość nie zna granic i akceptuje wszystkich takimi, jakimi są. Miłość nie osądza. Prawdziwa miłość jest tak potężna, że unicestwia krzywdy, złość i rozłąkę. Pozwól miłości wypływać z Twego serca i obmywać tych, których kochasz, tych, których nie lubisz oraz tych, których nie znasz. Dzięki temu utworzysz most światła, po którym mogą poruszać się aniołowie, niosąc pokój i nadzieję. W zamian Twoje życie będzie błogosławione i pełne miłości. Afirmacja. Moje serce przepełnia płomień miłości. Tyle miłości dla Was. Wszystkiego dobrego Wam życzę w marcu. Przychodzi już wiosna. Już to powietrze jest inne, przynajmniej u mnie. Dajcie mi znać, jak u Was. Wszystkiego dobrego życzę Wam w tym miesiącu. I pozdrawiam. Pa, pa.